Wymiana czujnika ABS-u w Kia Sorento z roku 2007. Czujnik ma dziwny opór, około 100 ohmów między przewodami. Powinien mieć bardzo wysoki opór, pół kilo ohma albo no znacznie większy niż 100-150 ohmów. Teraz zobaczmy, gdzie mamy przeciwnika. Tutaj mamy czujnik. Przewód idzie po belce, jest przykręcony do mostu, przyczepiony do wahacza, w kolejnym miejscu do wahacza, do karoserii, do karoserii, trzeci raz do karoserii z amortyzatorem i musimy jeszcze zdjąć nadkole, żeby dobrać się do środka. Działamy i dalej będzie aktualizacja po zdjęciu nadkola. A więc aktualizacja. Tu mamy wejście do karoserii. Jeden uchwyt, drugi uchwyt, trzeci uchwyt, śrubka, śrubka i tu. Co ważne, trzeba odpiąć wszystkie plastikowe klipsy, które widać, ale oprócz tego, nie wiem, czy tu się uda, są jeszcze poukrywane mocowania w nadkolu i tutaj też trzeba wyjąć kołki. No i teraz muszę się zająć, żeby wyjąć ten czujnik i zobaczyć, jak on wygląda. A więc tak, czujnik jest już prawie wyjęty, ale jeszcze tak mnie podkusiło, żeby zrobić delikatne pomiary. No i tu mamy czujnik uszkodzony. Jak widać, ma 125 ohm między przewodami, czyli trochę za mało porównując do nowego. Nowego też zmierzymy. A sytuacja tutaj ma się tak, że czujnika po dobroci nie mogłem wyjąć, musiałem go trochę porozgniatać. Najpierw próbowałem ponawiercać otwory, żeby się wyluzował, ale nie chciał współpracować. Ostatecznie go wziąłem i podgrzałem opalarką. I wyszedł. Śrubki się szczęśliwie odkręciły. I teraz tak, tu mamy zapinkę, tu mamy zapinkę, tu mamy kołek, który jest w nowym czujniku, tu mamy śrubkę, tu mamy śrubkę, haczyk do zaczepienia, haczyk do zaczepienia i na moście mamy tu jedno miejsce i pod przewodem tu drugie, na zapinki, które są fabrycznie przyczepione do przewodu. No a tutaj zaraz zobaczymy, co w tej dziurze, oczyścimy ją i przygotujemy do montażu nowego. Tu mamy porównanie czujników. Tak wygląda nowy. Ostrość, o. Już sobie złapał jakieś paprochy. No a tak wygląda stary po demontażu. Źle zniósł. A reszta wygląda podobnie.
Nie wiem, czy to jest oryginał, czy nie. Na pewno różni się wieloma. Tak jak przedni był oryginał z firmy ABS, tak tylny widzę, że nie jest oryginałem i wiele go różni. Skusił mnie tą niebieską tasiemką, ale to nie jest ta sama tasiemka jednak. No jedziemy dalej z tematem. Czujnik mamy już wstępnie założony, nadkole też jest założone. Co ważne, jest na swoim miejscu, wszystko poskładane na smar silikonowy, ale przy składaniu pojawiły się problemy z tymi zapinkami, które się przypinają do mostu, gdyż jest za grube profil, z którego jest zrobiony w stosunku do zapinki, no i trzeba było dodatkowo zabezpieczyć opaskami te mocowanka. Reszta poszła bez problemu. Czujnik podłączyłem już wstępnie i błąd zniknął, więc czujnik jest sprawny teraz. No zobaczymy jeszcze podczas jazdy. Za chwilę wrzucę kody błędów, które były w ABS-ie i w sterowniku silnika i zobaczymy, jak sytuacja wygląda. Tu się wszystko ładnie złożyło, nic się nie urwało, ale trzeba zwrócić uwagę na te nadkola wewnętrzne, które tu mamy, gdyż jest to źle zaprojektowane i zbiera się tutaj ziemia cały czas, więc warto, myślę, co jakiś czas to przeczyścić. Ja wyczyściłem sobie wstępnie szczotką i odkurzaczem, ile się dało. No i teraz zostało mi poskładanie bagażnika, tak naprawdę, ale jeszcze zwróćmy sobie uwagę, gdzie jest kostka. Tutaj właśnie ta biała kostka, to jest przyłącze ABS-u. Tak, przy linii bagażnika trzeba zdjąć boczek, górny boczek, tą przykrywkę zamka bagażnika, spinki, które są tutaj. No i w sumie tyle. Muszę się przejechać teraz i zobaczyć, czy wszystko działa.